W tym wideo przyjrzymy się najmocniejszej bramie od Ubiquiti, a więc UniFi Fortress Gateway. Można powiedzieć, że jest to taki Dream Machine na sterydach kierowany do najbardziej wymagających środowisk. Myli się jednak ten, kto myśli, że Fortress Gateway to tylko mocniejszy procesor i szybsze interfejsy. Zmian w stosunku do mniejszych urządzeń jest znacznie więcej. Od różnic w budowie przez naprawdę ogromną wydajność, aż po innowacyjną funkcjonalność Next A I, która wprowadza funkcję firewalla na niespotykany wcześniej w rozwiązaniach UniFi poziom. Zapowiada się więc bardzo ciekawy materiał, na koniec którego podpowiem też, do jakich środowisk Fortress Gateway będzie moim zdaniem najlepszym wyborem. To co? Zaczynamy! Kanał zasilają Grandmetric, integrator I T specjalizujący się w projektowaniu i wdrażaniu rozwiązań sieciowych klasy Enterprise. cztery H Fix. Przedłuż gwarancję swoich serwerów i macierzy niezależnie od ich producenta. Axens, polski producent rozwiązań wspierających zarządzanie siecią, zdalną pomoc oraz edukację o cyberzagrożeniach. Cyberfolks, sklep, hosting i domeny. Wszystko, czego potrzebujesz do rozwoju biznesu online. Sprawdź rabat dla widzów kanału. No więc stało się. Ubiquiti chce wejść ze swoimi rozwiązaniami do bardziej wymagających środowisk, do których pozycjonuje linię UniFi Enterprise. Jak wiemy, do tej pory amerykański producent skupiał się na uzupełnieniu luki pomiędzy rozwiązaniami domowymi i SOHO typu T P-Link czy Netgear, a tymi kierowanymi do dużych firm jak Cisco, H P E czy Juniper. I to, sądząc po popularności i zainteresowaniu rozwiązaniami UniFi, udaje się lepiej niż mogło się wydawać. Jak widać jednak, apetyt rośnie w miarę jedzenia, bo jakiś czas temu Ubiquiti zaprezentowało kilka urządzeń pozycjonowanych do środowisk Enterprise. Przynajmniej z nazwy. Mamy tu między innymi access pointy kierowane do sieci o największym zagęszczeniu klientów, wydajne switche agregujące i dostępowe, konsole pełniące rolę dedykowanego kontrolera sieci, a także naszego dzisiejszego bohatera, a więc Fortress Gateway, będącego jednocześnie wysokowydajnym routerem, zaawansowanym firewallem, a także kontrolerem sieci dzięki aplikacji UniFi Network na pokładzie. Oprócz ogromnej wydajności bliskiej dwudziestu pięciu gigabitów na sekundę i około połowy tej wartości przy włączonych usługach I D S I P S, urządzenie ma także zapewniać tak kluczową w wymagających środowiskach wysoką dostępność, a także innowacyjną funkcjonalność Next A I, która obiecuje dużo mądrzejsze filtrowanie sieci niż dotychczasowe rozwiązania. Za chwilę przejdziemy więc do budowy urządzenia, jego specyfikacji, testów wydajności i konfiguracji tych innowacyjnych funkcji, ale przed tym chciałbym podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, którym jest oczywiście firma senetic, zaopatrująca mnie w niezbędny do realizacji nagrań sprzęt UniFi. Standardowo zachęcam do sprawdzenia linków pod filmem do polecanych przeze mnie rozwiązań UniFi, w tym Fortress Gateway, no bo w ten sposób wspieracie rozwój mojego kanału, No a senetic ma okazję wykazać się optymalnymi cenami i najlepszą dostępnością. No dobrze, zobaczmy, jak prezentuje się najmocniejsza brama UniFi. Standardowo, jak to w przypadku produktów UniFi, pudełko jest dość minimalistyczne. W środku mamy kartonik z akcesoriami, do którego zaraz wrócimy, oraz naszego głównego bohatera. Przyznam, że niełatwo było go wyciągnąć, bo Fortress Gateway swoje waży. Jest zdecydowanie cięższy niż na przykład U D M Pro. Na froncie, po lewej stronie, mamy znany z innych rozwiązań wyświetlacz L C D, a po prawej interfejsy. Dwa miedziane porty dwu i pół gigabitowe. Tutaj mały zawód, bo nie wiem, dlaczego nie są to interfejsy dziesięć gigabitów, ale dalej już jest lepiej. Mamy tu dwa porty dziesięć giga S F P plus i dwa interfejsy S F P dwadzieścia osiem, pracujące w standardzie dwadzieścia pięć gigabitów. Tył urządzenia to, zaczynając od lewej, trzy wbudowane wentylatory. No, w sumie tutaj też szkoda, że nie są to łatwo wymienialne wiatraki hot swap, ale za to po prawej stronie mamy dwa redundantne zasilacze, które bardzo łatwo możemy wymienić w razie awarii jednego z nich. Każdy zasilacz ma sto pięćdziesiąt watów mocy i co ważne, urządzenie przychodzi od razu z dwoma zasilaczami, a nie plombą, w którą możemy wstawić zakupiony opcjonalnie zasilacz. We wspomnianym wcześniej pudełku mamy oczywiście dwa przewody zasilające, uszy do montażu w szafie rack i zestaw śrubek. Są też specjalne zaczepy, które po zamontowaniu do zasilaczy uniemożliwiają przypadkowe wyczepienie kabli zasilających. To chyba najważniejsze, jeśli chodzi o budowę i zawartość pudełka. Czas wrzucić urządzenie do stelaża, przyłapać, żeby się nie wysuwało i oczywiście podłączyć zasilanie. Czekając, aż brama się zbutuje, warto przypomnieć, że mimo oznaczeń portów W A N, ich rolę możemy przypisać dowolnemu z sześciu dostępnych interfejsów. Pozostałe cztery będą oczywiście pełniły funkcję portów LAN, do których najpewniej podłączymy switch. Po chwili czekania i podłączeniu urządzenia do sieci mamy na wyświetlaczu informację o tym, że sprzęt jest gotowy do dalszej konfiguracji. Tutaj małe wytłumaczenie dla tych, którzy zastanawiają się, dlaczego Fortress Gateway w przeciwieństwie do przecież sporo tańszej serii Dream Machine Pro nie ma wbudowanego switcha z większą ilością portów, yy, zasilania P O E, a także zatok na dyski twarde dla aplikacji Protect. Odpowiedź? No bo to nie jest kombajn all-in-one do małej czy średniej firmy. Jest to wysoko wydajny router i firewall zaprojektowany do pracy na brzegu sieci i dopiero do niego podłączane są urządzenia jak switche czy nagrywarki N V R. Tak w ogóle, to jeśli interesują Cię takie materiały i nie chcesz ominąć kolejnych, zachęcam do subskrypcji kanału. A jeśli chcesz zobaczyć trochę więcej zakulisowych materiałów, wpadnij też na mojego Instagrama. Zanim przejdziemy do konfiguracji, zerknijmy jeszcze na specyfikację tego potwora. Jego sercem jest osiemnastokorowy procesor A R M o taktowaniu dwóch gigaherców.
Nie mamy tu co prawda informacji o ilości pamięci RAM, ale wiemy, że jako kontroler może on obsłużyć ponad pięćset urządzeń UniFi i ponad pięć tysięcy użytkowników w sieci. Ogólna przepustowość ma tu przekraczać dwadzieścia trzy gigabity na sekundę, a przy włączonych usługach I D S I P S ma to być ponad dwanaście gigabitów. Do tych parametrów i realnych wyników jeszcze wrócimy. Bardzo ciekawie wyglądają natomiast funkcjonalności security. Zaawansowany firewall warstwy siódmej, inspekcja S S L i Deep Packet Inspection to naprawdę zaawansowane funkcje bezpieczeństwa. Oczywiście mamy też bezpłatne sygnatury I P S oraz możliwość uruchomienia tych płatnych, y, pobieranych z CyberSecure. Oprócz tego ostatniego, co jest oczywiście opcjonalne i co serwowane jest przez zewnętrzny serwis, wiecie, ile kosztują licencje na te wszystkie wymienione funkcjonalności? Na podstawowego I P S-a, filtrowanie sieci czy V P N-y? Zero. Dokładnie zero złotych. Tak jak w całym ekosystemie UniFi, kupujemy sprzęt i mamy komplet funkcji bez żadnych dodatkowych licencji czy rocznych subskrypcji. Trzeba przyznać, że w świecie Enterprise to jest absolutny ewenement. Co prawda nie będę tego dziś konfigurował, bo mam tylko jednego E F G, ale mamy tu oczywiście funkcję wysokiej dostępności, czyli Shadow Mode. Jest to w zasadzie implementacja protokołu V R R P, która pozwala nam zestawić dwie takie same bramy w klaster. Jedna pracuje wtedy jako aktywna, a druga jako pasywna, gotowa w ciągu dosłownie kilku sekund przełączyć cały ruch sieciowy, jeśli ta pierwsza uległaby awarii. Jest to zresztą jeden z wielu tematów, które bardzo dokładnie omawiam w szkoleniu UniFi Master, gdzie skupiamy się na projektowaniu, konfiguracji i zarządzaniu sieciami opartymi o rozwiązania UniFi. Na kurs można zapisać się na w w w kropka unify master kropka p l lub klikając w link pod filmem. No okej, czas przejść do konfiguracji. Oczywiście możemy to zrobić przez aplikację mobilną UniFi Network, ale szczerze to konfigurowanie sprzętu klasy Enterprise z iPhone'a jakoś mi nie pasuje. Zrobię to więc tradycyjnie przez przeglądarkę, podłączając się komputerem bezpośrednio do bramy. Wpisuję standardowy adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden i od razu wyświetla nam się ładne demo. Następnie nazwa urządzenia może być E F G i teraz tak, jeśli nie mamy konta w serwisie UniFi, możemy je założyć z tego miejsca, co ja generalnie polecam. Oczywiście jeśli konto już mamy, Klikamy Sign In i się logujemy. Zdarzyć się jednak może, że w przypadku instalacji w większych firmach nie będziemy mieli możliwości na podpięcie urządzenia z serwisem w chmurze. Wtedy kontynuujemy bez logowania się do konta UniFi, ale oczywiście musimy pamiętać o wynikających z tego konsekwencjach, jak brak automatycznego backupu do chmury czy zdalnego dostępu do urządzeń poprzez Site Managera. Po zatwierdzeniu ustawiamy jeszcze silne hasło, pomijamy testowego speed testa, bo zaraz zrobimy tego własnego i po chwili wszystko jest gotowe. No, prawie, bo po przejściu dalej brama potrzebuje jeszcze kilku minut na aktualizację oprogramowania. Po zalogowaniu widzimy dashboard, który wygląda w zasadzie tak samo jak w przypadku Dream Machine Pro czy mniejszych bram. To raczej plus, no bo każdy, kto pracował już z UniFi, będzie tu wiedział, co i jak. W zakładce UniFi Devices nie mamy oczywiście za wiele, bo nie podłączałem do E F G Switcha ani access pointów. Wybierając jednak Fortress Gateway, mamy oczywiście podgląd na porty, ale też widzimy, jak zasilacze podłączone do zasilania równoważą między siebie pobór energii. Przechodząc do ustawień, a dokładnie do Control Plane, widzimy, że nie mamy możliwości instalacji dodatkowych aplikacji jak Protect, Talk czy Access. Wynika to z tego, co już mówiłem, czyli że Fortress Gateway nie jest skierowany do małych firm, gdzie brama pełni rolę urządzenia all-in-one wraz z serwowaniem pozostałych aplikacji UniFi. Warto pamiętać też o tym, że jeśli nie podepniemy naszego urządzenia do Site Managera, czyli nie włączymy zdalnego dostępu, nie będziemy mieli możliwości instalacji wcześniejszych wersji oprogramowania, a dopiero te oficjalne. W przypadku tak ważnego urządzenia w sieci może to i dobrze. Ok, przejdźmy jednak do funkcji związanych z bezpieczeństwem. W sekcji Policy Engine możemy oczywiście tworzyć nowe polityki, zarządzać strefami w firewallu, ale mamy też już dostępny nowy menadżer obiektów. Do tego wrócimy w innym materiale, a szerzej oczywiście w szkoleniu UniFi Master. W zakładce Protection mamy oczywiście możliwość włączenia lub wyłączenia funkcji I P S, następnie ustawienie prostego firewalla, ale to, co nas najbardziej interesuje i co na ten moment dostępne jest tylko w Fortress Gateway, to Deep Inspection z wykorzystaniem Next A I. Trzeba jednak pamiętać, że dzięki temu urządzenie będzie miało niemal pełny wgląd w to, co robią i czego wyszukują użytkownicy w naszej sieci. Trzeba więc ich odpowiednio poinformować, zawrzeć to prawdopodobnie w polityce bezpieczeństwa firmy, no i ogólnie zadbać o te kwestie formalne. Mamy tu trzy opcje. Inspekcja może być wyłączona, podstawowa i zaawansowana. Zacznijmy od konfiguracji tej podstawowej.
W pierwszym kroku określamy, co ma podlegać inspekcji. Domyślnie są to wszystkie sieci i wszystkie dostępne rodzaje ruchu. Ja oczywiście nie mam innych sieci poza podstawową, a inspekcja może też dotyczyć wszystkich rodzajów ruchu. Następnie należy określić domeny. Ja zaznaczam wszystkie i na ten moment to wystarczy. Zatwierdzam zmiany, po czym uruchamia się instruktaż instalacji certyfikatu. No dobra, prawie się uruchamia, ale można otworzyć bezpośrednio na YouTubie. Certyfikaty możemy zainstalować zarówno na Macu, na Windowsie, jak i na iOS i Androidzie. Na Windowsie instalację można oczywiście przeprowadzić poprzez G P O, ale ja sobie tutaj zrobię to ręcznie. Pobieram więc certyfikat, następnie go otwieram i wybieram zainstaluj certyfikat. Niech będzie dla bieżącego użytkownika. Wybiorę jeszcze, żeby wszystkie certyfikaty trzymać w konkretnym magazynie i wybieram tu katalog Zaufane Główne Urzędy Certyfikacji. Klikam dalej, zakończ i zatwierdzam instalację. Gotowe. Sprawdźmy teraz, jak będzie wyglądała inspekcja w przypadku wyszukiwań. Na stacji z Windowsem z zainstalowanym certyfikatem otwieram wyszukiwarkę i co by tu wpisać? Niech będzie ile lat ma Marcel Guzenda. Nas oczywiście nie to interesuje, tylko to, czy nasz firewall wyłapał to wyszukiwanie. W tym celu wchodzę w zakładkę Insights, a w niej, o proszę, jest moje wyszukiwanie. Jak widać, inspekcja zadziałała prawidłowo. Ok, przejdźmy szybko do funkcji zaawansowanych. I tutaj musimy utworzyć profil inspekcji i go nazwać. Niech będzie blokowanie I T Online. Również wybieram wszystkie sieci oraz wszystkie dostępne typy ruchu. Domeny także wszystkie, ale tu ustawię już konkretną akcję. Można ustawić akcję dla wyszukiwań, blokować konkretny typ plików, na przykład pobieranie P D F-ów oraz chyba najprostsze, czyli blokować konkretne adresy. Ja ustawiam queries, czyli wyszukiwania, ale tym razem to będzie blokada na hasło I T Online. Dodaję taką regułę. A nie, jeszcze nie dodaję. Jeszcze nazwa dla tej reguły. A, i samo hasło muszę jeszcze dodać do listy. Teraz zatwierdzam. Oczywiście trzeba ponownie wygenerować, pobrać i zainstalować certyfikat, ale nie będę już tego pokazywał, bo to takie samo działanie jak poprzednio. Po instalacji certyfikatu znów otwieram Google'a i wpisuję I T Online szkolenia. Boom! Content restricted, no bo wpisane zapytanie zawiera blokowaną frazę I T Online. Oczywiście, jeśli wpiszę coś innego, na przykład Szkolenia Marcel Guzenda. Tutaj nie będzie już żadnego problemu. To oczywiście tylko część możliwości Deep Inspection realizowanego przez Next A I na Fortress Gateway. I tak wiem, że takie lub podobne funkcjonalności od lat są dostępne na zaawansowanych firewallach jak Checkpoint czy SonicWall, ale trzeba pamiętać, że Ubiquiti dopiero wchodzi w ten świat i trzeba przyznać, że idzie im całkiem nieźle, szczególnie, że nie musimy za tę funkcję ekstra dopłacać czy ponosić opłat za miesięczne lub roczne subskrypcje. Obiecałem, że sprawdzimy też wydajność urządzenia. Zobaczmy więc, jak Fortress Gateway radzi sobie z dziesięciogigabitowym łączem. Może parametry podane przez producenta są przesadzone i już tutaj sprzęt dostanie czkawki. W pierwszej kolejności wchodzę w ustawienia i w zakładce Protection wyłączam funkcję I P S. Zobaczymy, jak tu zachowa się router. Żeby było szybciej, speed testa puszczę bezpośrednio z bramy, żeby nie bawić się już w podpinanie stacji. Jak widzimy, download pokazuje nam tu kosmiczną wartość dziewięciu gigabitów, a upload kształtuje się na niecałych ośmiu giga. Dla jasności, to nie są maksy tego urządzenia, a mojego dziesięciogigabitowego łącza od Korbanku, które i tak wypada tutaj bardzo dobrze. Wracam jeszcze szybko do ustawień, włączam usługę I P S, zatwierdzam i wracam do dashboardu, gdzie ponownie uruchamiam speed test. Tutaj wyniki są bardzo zbliżone, bo mamy niecałe osiem giga dla pobierania i osiem dla wysyłki. Wyniki super, ale oczywiście daleko im do podawanych przez producenta maksów, ale wynika to wprost z mojego dziesięciogigabitowego połączenia z internetem. Niestety nie mam na ten moment ani stacji, na którą mógłbym puścić iPerfa, ani okablowania dwudziestopięciogigabitowego. Znalazłem jednak na YouTubie film, w którym Cameron Gray sprawdził maksymalne przepustowości i przy wyłączonej usłudze I D S I P S download wskazywał na szalone dziewiętnaście przecinek osiem gigabajta, a upload na dwadzieścia przecinek trzy gigabita na sekundę. Co jeszcze ciekawsze, przy włączonym I P S-ie pobieranie kształtowało się na poziomie piętnaście przecinek pięć gigabita, a wysyłka to aż osiemnaście i pół gigabita na sekundę. Jest to o tyle ciekawe, że przy włączonych usługach producent deklaruje dwanaście i pół gigabita, a więc po raz kolejny testy wykazują większe wartości. Oczywiście są to pomiary do jednego targetu, a w realnym scenariuszu takich połączeń są setki, a nawet tysiące, co pewnie nieco obniżyłoby te wyniki, ale i tak trzeba przyznać, że Fortress Gateway to potwór, jeśli chodzi o wydajność i bardzo ciekawe rozwiązanie jako firmowy firewall. A no właśnie, do jakich środowisk tak naprawdę kierowany jest Fortress Gateway?
Albo inaczej, gdzie ja jako inżynier sieci bym go polecił, a gdzie niekoniecznie? Dobrym odbiorcą będą firmy, które mają lub planują wdrożyć system UniFi zarówno w centrali, i tu miejsce dla Fortress Gateway, jak i w oddziałach, gdzie znajdą się rozwiązania Dream Machine czy Cloud Gateway, no i całość będzie zarządzana z poziomu Site Managera. A czy wdrożyłbym dzisiaj Fortress Gateway w środowisku absolutnie krytycznym, nie wiem, jak bank, lotnisko, mm, jakaś produkcja czy data center? Mówiąc szczerze, chyba jeszcze nie. Myślę, że UniFi musi jeszcze odrobinę dojrzeć i udowodnić swoją stabilność w tym absolutnie najwyższym segmencie Enterprise, gdzie króluje Fortinet, Palo Alto, yy, Checkpoint czy Cisco. Naturalnie nie zainstalowałbym też E F G w sieci, która po prostu nie wykorzysta jego mocy, yy, co dziś widzieliśmy na przykładzie mojego łącza. Tutaj Dream Machine Pro Max mógłby wystarczyć, no chyba że zależy nam na firewallu warstwy siódmej i głębokiej inspekcji ruchu. Aha, myślę, że Fortress Gateway dobrze sprawdzi się też tam, gdzie potrzebujemy gigantycznej przepustowości i mamy w sieci mnóstwo urządzeń, na przykład na uczelniach, w dużych urzędach czy na stadionach lub właśnie we wspomnianych centralach firm. Bardzo duża wydajność, łatwa konfiguracja i relatywnie niska cena w porównaniu do konkurencyjnych rozwiązań czynią z E F G naprawdę mocnego zawodnika. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o omawianym dziś rozwiązaniu. Jestem tego bardzo ciekawy. A jeśli jesteście ciekawi innych urządzeń od Ubiquiti, to zachęcam do obejrzenia tego materiału o switchach UniFi, gdzie pojawia się też także przedstawiciel linii Enterprise.